Witajcie w kolejnym odcinku najgorszych creepypast w historii, ja jestem Wojti 2000, a to jest PsychoTribe. Na początku zwróćmy uwagę na autora, który ją zrobił, tą creepypastę. Mafa 666 alias Mafa. Moje zajęcie creepypasta, anime Marvel i reszta fantasy i SF. <laughs> Nie będę komentował tego, co jest na jej profilu. Dobra, jedziemy. Właśnie autobus ją przywiózł, tą dziwną dziewczynę w nawiasie. Czemu w nawiasie? Może to facet? Widzę ją przez okno, tak więc spokojnie jestem od niej z dala, około 100 metrów. Tak. Piszę to na tej stronie, bo to, co dzieje się z moim życiem, doprowadza mnie do płaczu i śmiechu jednocześnie. Mam czarne, długie włosy do pasa, ale widać, że farbowane. Trochę bardzo jasną cerę, jak na lato. <coughs> Jeff! <coughs> Powinnam dodać jeszcze jakieś szczegóły dotyczące jej wyglądu, ale zawsze starałam się jej omijać, a nie czasem ją omijać, tak więc nie wiem, jakie ma oczy, czy ma przekute uszy, jakieś znaki szczególne nwm.u.u. nwm.u.u? Co to kurwa jest? Z daleka wydaje się mieć ze 160-165 cm. Ma na imię Agnieszka, normalnie, znam ją, bo chodziłam z nią do zerówki. Nigdy się z nią nie zadawałam, bo wydawała mi się strasznie zamknięta w sobie, zresztą jak wtedy. Mała wieś, więc niewiele możliwości, ale z drugiej strony to świetne miejsce dla pierwszych znajomości i super zabawy bez większych zagrożeń. Każdy inny z mojego wieku spędza cały czas na dworze, kiedy tylko może. A jak nie, to w majtkach sobie ręką orze. Agnieszki nigdy nie widziałam na dworze, zawsze po powrocie z gimby stoi parę minut pod niebieskawo-szarym daszkiem na przystanku i grzebie w położonym przez siebie na ławce plecaku. Grzebie, grzebie. Parę razy słyszałam od znajomych, którzy byli za salą, palaczek chyba wszędzie XD, że raz zrobili sobie z niej bekę i ją obserwowali. Z ich zeznań wiadomo, że po jej kilkuminutowych poszukiwaniach i tak nic nie wyjmuje i powoli idzie do domu. To nie jest najdziwniejsze w jej zachowaniu, zresztą wypiszę je najlepiej w podpunktach, ale pierw opowiem to, co pamiętam z zerówki. W zerówce często bawiła się sama klockami. O nie, bawiła się klockami, ja pierdolę, to jest takie straszne, o nie, weźcie, zabierzcie, zabierzcie to! Niech ktoś to zakryje! Budowała, a następnie zajmowała się czymś innym. Pani zawsze upominała ją, że ma posprzątać. Marta na to zawsze lekko się Marta? Marta? Przecież to była Agnieszka. Marta na to zawsze lekko się uśmiechała i szła posprzątać, ale potem znowu brała klocki i znów coś z nich budowała. W każdym dniu używała innych zabawek. To chyba normalne. Nigdy dwa dni pod rząd tych samych dwa wykrzykniki. I zawsze sprzątała tylko po upomnieniu i tym swoim szejtańskim uśmiechu. Uuu, szejtański uśmieszek.
Z tego, co zapamiętałam z tego niemiłego dla mnie również okresu w życiu, podczas rysowania, co jest naszym największym marzeniem i tego typu sprawy, zawsze zostawiała albo pustą kartkę, w zerówce jeszcze jej to uchodziło płazem, albo malowała ją całą na czarno, szaro, czerwono i tego typu kolory. Dobrze, że nie rysowała na nich czegoś innego. No. To teraz w podpunktach dziwne rzeczy, jakie można u niej zaobserwować. Grzebie w plecaku itd. To już pisałam. O kurwa, ona grzebie w plecaku. To jest takie straszne. Od piątej klasy farbuje włosy na wakacje, końcówki na czarno. Na czerwono. Aha. Na przerwach często znika i nikt nigdy nie wie, gdzie jest. W tej sprawie mojej nowa klasa już jej niejednokrotnie robiła śledztwo. XD. Gdy chodzą nasze klasy na lody, ona je je, dopiero gdy zaczną się topić i zlizuje tylko to, co stopione. Przed kinem, na przykład jak nasze klasy były na lodach, to pomimo czeknia na nią i wyzwiska, nie chciała go wyrzucić i po prostu musieliśmy iść na film o późniejszej godzinie. Zjebana emotka sygnalizująca smutną twarz urywana przez gimbusy. Przez nią, a co do pizzy, ona jej nie lubi! Dwa wykrzykniki i kolejna spierdolona gimbusiarska emotka. Ja pierdolę. Pomimo tego, jak gdyby to nazwać odmienności, była tylko 3 razy w całym roku szkolnym u pedagoga i psychologa wyłącznie, a i oni uważają ją za bardzo inteligentną, miłą i życzliwą osobę. Nie jest na nic chora, to sprawdzone, niestety. Teraz ludzie halp, bo ja schizy dostaję, jak ją czasami na przystanku widzę T-T. Raz próbowałam przez U się z nią porozumieć, powiedziała mi tylko nie chcę znajomych, chcę D do W! Wow! Piękny ponglisz. I powie, chcę umrzeć, umrzeć dla wszystko. Chcę umrzeć wszystko. I powiedzcie mi, że to ja jestem tutaj po prostu nietolerancyjna i głupia lub coś. No halo! Nwem! Czy ktoś mi uwierzył, jak to przeczytał, ale truly! Ludzie w komentarzach napiszcie, co mam zrobić, bo ostatnio po powrocie ze szkoły to podczas grzebania w plecaku gapi się na mój dom! Apostrof, tak, strzałka, N, strzałka. Myśl... Kreska, kreska, kreska. Szczęście, że człowiek wynalazł zasłony i rolety, dwukropek 3. 1, kreska, kreska, kreska. Jakby co potem edytuję i dodam jej z D, narysuję ją XD. A i mam nadzieję, że podoba się tytuł. Jego mission. Przyciągnąć uwagę. Moja biedna główka. Moja biedna, wypełniona grubymi antrogłówka. Co to kurwa jest? To jest najgorsza kurwa creepypasta, jaką w życiu przeczytałem. I tym razem ja nie żartuję, to jest kompletne gówno. Kurwa mać. Creepypasta ma straszyć. Creepypasta ma kurwa straszyć człowieka. A to nie jest straszne, to jest śmieszne. Rozumiem, że chciano tutaj może użyć języka potocznego, używanego przez te wszystkie jebane gimbusiary, ale litości! Jeżeli się w środku tekstu znajduje teksty takie jak kurwa CB, TB, Bam, petrole, mesen. To kurwa, to wkurwia! Wkurwia, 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 wkurwia! Wkurwia, rozumiecie? To jest wkurwiające! Wow, serio ludzie, żadna creepypasta mnie tak autentycznie nie rozjuszyła. Ta creepypasta jest taka wściekła, że spowodowała u mnie... Ta creepypasta jest taka chujowa, że spowodowała u mnie uczucie wściekłości. Brawo autorze, proszę cię kurwa, weź skocz z mostu, bo cię kurwo nienawidzę, rozumiesz kurwa? Tak, zabij się szmato.